Dzisiaj chciałbym zajrzeć do takiej oto wieży Grundiga. Ona ostatnio była w naszej poczekalni i tak jak mówiłem, nie działa tutaj odtwarzacz C D. Nie wiem dlaczego. I no, nie wiem, czy poradzę sobie z nią, ale do środka zajrzeć zawsze warto. Może się uda coś zrobić. No cóż, koniecznie jest demontaż bocznych ścianek. Tył musimy rozkręcić również w całości i śrubki trzymające cincze, antenę i tak dalej, ażeby odeszła nam ta tylna płyta. Jeżeli zdemontujemy te boczki, to góra nam generalnie też wychodzi. Są dwa kable do wypięcia i być może zejdzie nam całkiem. No a mechanizm mamy tutaj od C D u góry, więc będę chciał się mu przyjrzeć z bliska, co jest przyczyną, że on nie chce czytać. No, w środku wygląda nie najgorzej, chociaż z serwisowaniem nie wiem, jakby to było, żeby to porozkręcać i rozebrać całość. No, będę patrzył dalej. Wygląda puste miejsce po odtwarzaczu C D, który można tutaj w zasadzie wypinając kilka kostek wyciągnąć. No, nie wiem, jak pójdzie dalsza rozbiórka, bo musiałbym się dostać gdzieś tu do lasera. Może on jest po prostu brudny. No, wygląda to tak sobie. Trzeba jakieś silniczki odszukać, laser. No, będę to rozbierał dalej. I tak nie działa, i tak nie działa, więc warto spróbować to wyczyścić. Tutaj mamy laser. Wyczyściłem go, bo tu nic więcej nie widać. No, tą płytkę trzeba było odkręcić zdecydowanie, żeby to podnieść. Ale nic więcej tu nie widać, aby coś było uszkodzone, bo on zaczyna kręcić płytę, ale jakby jej nie czyta. Więc albo uszkodzony jest ten laser, albo był po prostu brudny. Na patyczku widać, że jest kurz. Dość dużo nawet. No może to było przyczyną, może się uda go uruchomić. No jeżeli nie, No to trudno. Magnetofon działa, wyglądają paski dobrze, więc jako egzemplarz zostanie typowo z magnetofonem. No, bo tutaj rozbiórka tego i wymiana tego lasera to mi nie wygląda na łatwą rzecz. Nie wiadomo, jak jest z dostępnością jego w ogóle. No, najpierw będę składał, teraz zobaczę, co on powie na to. Zaglądam jeszcze od spodu do niego. Tutaj jest silnik. Ten najprawdopodobniej odpowiada za obroty płyty. No a tutaj jest ten, który przesuwa laser. No, ta taśma widać tutaj taka nakrapiana. No, wszystko wygląda na całe. Tutaj też jest kolejny silnik odpowiadający za zmieniarkę, bo tu jest zmieniarka na siedem płyt. No ale tryby niby wszystko całe. Ale czy on zadziała? Coś mi się wydaje, że tu będzie po prostu laser uszkodzony. I to jest przyczyną, że on nie chce czytać i wyrzuca error, bo cała reszta wygląda tutaj na nieuszkodzone. Mechanizm też wygląda, że tu żadnych płyt w środku nie pozostawiono, więc to nie jest usterka mechaniczna. No i tak oto niestety nie było za dużo szczęścia. Error nie czyta nadal, mimo tego, że wyczyściłem laser. Mechanizm jest sprawny, płyt w środku żadnych dodatkowych nie ma. A więc niestety tym razem się nie udało. Ale magnetofon jest sprawny, to chociaż coś. Cóż, yy, z tamtą wieżą Grundiga z C D się nie udało. Tu zdjąłem tylną płytę od tej wieży Crown. Zobaczcie, jak to w środku wygląda. Sony, zostaw moje śrubki. Tu jest magnetofon. I do niego dojście nawet nie jest najgorsze. Może się da pasek wymienić. To byłoby też ciekawe przeżycie. Uruchomić ten sprzęt. I chyba spróbuję. Ale trzeba wykręcić jednak śruby po bokach i wyjechać sprzętem do przodu. Od tyłu nie da się tego zrobić. No i teraz mamy mechanizm na wierzchu.
Zobaczymy, czy uda się go do niego dostać do środka i wymienić ten pasek. I oto magnetofon trafił na, nazwałbym to mój stół montażowy. Możecie obejrzeć. Tutaj jest pasek od licznika. Te paski tutaj są w zasadzie rozciągnięte, ale są całe. Czyli można było robić paski, które po dziesięciu, dwudziestu, pięćdziesięciu latach nie rozlatywały się. No jest tylko kwestia tego, czy uda się go wymienić, czy tutaj pójdzie to rozebrać, czy sobie z tym poradzę. No, ale mechanizm wygląda ładnie. Niestety konieczny jest rozbiórka przodu, bo po wymianie paska, przy wymianie trzeba zdjąć ten tłoczek, a założyć go bez zdjęcia przodu jest no, bardzo trudne. Pasek jest założony już nowy. Skręcam go, no zobaczymy, czy, czy pójdzie. Na pewno jeszcze obroty są do regulowania. No tutaj będzie regulacja obrotów. Sony oczywiście wszedł właśnie na stół i strasznie musi pomagać. Sony, ci. No i co teraz, kocur? Ale udało mi się wszystko poskręcać. Pospinam go i zobaczę, czy się uda. Na razie mam nadzieję, że Sony zostanie na tym stole. Obroty wyregulowane. Sprzęt włożony do środka. Jeszcze nie skręcony, no ale obroty już są dobre. To najważniejsze, pasek chodzi. Przewijanie, licznik działa. Cofanie do tyłu no nie jest najmocniejsze, no ale najważniejsze, że odtwarzanie chodzi. I licznik pracuje, mimo że pasek nie był najlepszy. A obroty trzyma dobrze, więc będę go skręcał i będziemy się szykować do programu o nim. Tak oto magnetofon został naprawiony, pasek wymieniony, obroty ustawione, sprzęt skręcony, gramofon jest sprawny. Co ciekawe, igła się odnalazła, że tak powiem. Była wygięta w drugą stronę. Po prostu w trakcie ich transportów spadła, ale na szczęście się odnalazła, nie złamała się. Jest może trochę krzywa, ale gramofon odtwarza, więc bardzo fajnie, że się go udało naprawić.